Hejka kochani, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale, a jeżeli jesteś po raz pierwszy, to cześć, jestem Wera i witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj, słuchajcie, weźmiemy sobie na tapetę, zgodnie też z prośbą jednej właśnie z obserwatorek, gdzie tutaj Wam pokazuję komentarz, dalej jakby estetykę metalowców, a mianowicie to będzie jednak gdzieś tam jeszcze na sam początku wprowadzenie do grunge, ponieważ ja jakiś czas temu na moim kanale w dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym roku dałam ten oto filmik, gdzie omawiam estetykę grunge. I jak wejdziecie sobie w sekcję komentarzy, no to zdania są podzielone, bo jedni są zachwyceni, a drudzy są jak to, jakby o czym ty gadasz, to nie jest kompletnie grunge. Dla sprostowania, tamten filmik był zdecydowanie y, oparty na tym, jaka jest moda w czasie, kiedy go nagrywałam, czyli ten grunge taki, można powiedzieć, że pomieszanie z lat dziewięćdziesiątych i dwa tysiące czternastego roku z Tumblra i polegając po prostu na, na tamtym, nie? Jakby na tamtych trendach. Dalej mówimy oczywiście o modzie, bo nie jestem tutaj znawcą muzycznym, nie będę się nad muzyką rozwodzić. No ale z racji tego, że właśnie padło takie pytanie i gdzieś tam fajnie chciałabym pociągnąć ten temat, a styl metalowców i ogólnie punku, rocka jest naprawdę bardzo ciekawy, to przydałoby się zrobić małe sprostowanie do y, tamtego filmiku. Dzisiaj właśnie na tapetę sobie weźmiemy grunge, ale rozdzielimy sobie grunge z dwa tysiące czternastego i z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, z lat dziewięćdziesiątych. Więc też w ogóle ta dzisiejsza kategoria, czyli styl bycia, będzie zdecydowanie główną e, częścią tego filmiku niż moda, ale to się też zaraz dowiecie dlaczego. No dobra, przechodzimy do definicji. Google mówi nam tak i tu mówimy o muzyce, czyli podgatunek rocka alternatywnego, który pojawił się w połowie lat osiemdziesiątych w stanie Waszyngton, w szczególności w okolicach, jak i w samym Seattle, czyli mówiła, mowa tutaj o grunge Seattle. Jeżeli mówimy o modzie, no to Domodi tutaj jakby nam pisze, że gra-, styl grunge to sposób ubierania się wywodzący się z subkultury amatorów muzyki rockowej z lat dziewięćdziesiątych, charakterystyczne stylizacje przypominające te, które kojarzymy z członkami Nirvana, to propozycja dla odważnych, luźne swetry czy t-shirty, ciężkie buty, kratka, ćwieki. Czy nam to coś mówi? No niewiele. No ale dobra, przejdźmy do całego w ogóle motta grunge'u i to takiego już grunge'u. No to to jest nic innego jak tytuł piosenki z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku Nirvany, czyli Come As You Are, czyli przyjdź do nas takim jakim jestem, bo bycie sobą było bardzo, bardzo ważne i, i dalej można powiedzieć, że jest ważne. Ogólnie czemu tak często mówi się o Nirvanie, bo jak już wiecie, no pojawił się, pojawiła się ta nazwa e, kilka razy, a mianowicie no Nirvana była tym zespołem w latach dziewięćdziesiątych, który najbardziej zasłynął, najbardziej wypromował ten grunge i od którego tak naprawdę wszystko się zaczęło. Wiadomo, były też inne zespoły, które tą muzykę grały i które w tej muzyce się świetnie odnalazły i w całej tej stylistyce, tej estetyce.
I tak było i jest okej w tym wszystkim. No ale jednak trzeba powiedzieć, że Nirvana to jednak był zdecydowanie ten przełomowy zespół. I jednak Nirvanę można nazwać zdecydowanie taką matką, czy tam tatą całego w ogóle y, tego grunge'u. No bo wiadomo, jeszcze był na przykład Guns N' Roses w latach osiemdziesiątych, który gdzieś już tam się wyłamywał z tego wszystkiego. E, ale no to takie może być, że dopiero dziadek jeszcze, jeszcze dziadek niż um, zdecydowanie ta Nirvana, która no wszystko po prostu zapoczątkowała. No ale dobra, cofnijmy się do osi czasu. W latach sześćdziesiątych zdecydowanie bardzo propagowana była miłość, piosenki o miłości. W latach siedemdziesiątych punk i to tak na poważnie. W latach osiemdziesiątych już coś się właśnie przełomowało, jak właśnie ten Guns N' Roses, że ni to punk, ni to rock, ale dalej właśnie takie charakterystyczne stylizacje, wiecie, irokezy, jakieś naprawdę szalone fryzury. No to wszystko tak naprawdę miało miejsce w latach osiemdziesiątych, czyli szukanie tego czegoś po prostu. I lata dziewięćdziesiąte, gdzie nagle po prostu odrzucamy wszystko. I ważne było po prostu bycie sobą. Jakby lata dziewięćdziesiąte to było jak odrzucam całą w ogóle tą modę, ja chcę być sobą, zostawcie mnie w spokoju. Liczyła się po prostu jednostka, a, a nie po prostu wszyscy. I, i to jest super. I dlatego lata dziewięćdziesiąte myślę, że tak przez wiele lat się u nas y, z roku na rok przewijają, no bo one były bardzo, bardzo przełomowe i dużo się w nich działo. I ja, no ja jestem po prostu miłośniczką lat dziewięćdziesiątych, jeżeli chodzi o modę. I no już wiecie chyba dlaczego, nie? Grunge ogólnie skupiał się na autentyczności, tak jak już mówiłam, bycie sobą było priorytetem. Przez co i tutaj przejdziemy do muzyki, ale po prostu nie bierzcie mi za słówka, bo to jest, wiecie, kilka tylko zdań i, i przechodzimy dalej do mody. Przez to właśnie w muzyce bardzo ważne było po prostu wydobywanie swoich uczuć i tego, co się czuje, ale tak dosłownie toćka, toćkę, w słowo, w słowo, to, co się czuje, bez żadnych jakichś podtekstów, interpretacji. Tak jak oni chcieli, żeby było to zrozumiane, tak też pisali. To jest fajne, no powiedzmy szczerze, że to jest fajne, bo, bo nie zmusza nas to do jakiegoś większego myślenia i rozmyślania, interpretowania tego na milion sposobów, tylko na ten właśnie jeden konkretny. I tak to było właśnie z muzyką i to było propagowane, albo właśnie problemy właśnie narkotykowe, o których też bardzo się powszechnie mówiło. No ale przechodząc do mody, przez to, że właśnie było wyrażanie siebie bardzo modne, nie istniała praktycznie płeć, jakby jeżeli facet chciał się ubrać w sukienkę, jeżeli chciał mieć długie włosy, no to to robił. Jeżeli kobieta chciała wyglądać jak facet, ubierać się jak facet, mieć krótkie włosy, też to mogła robić. I to było modne. I, i tak naprawdę, no to mówię, lata dziewięćdziesiąte były bardzo przełomowe dla mody, bo gdzieś tam odrzucały tą całkowicie modę, a stawiały na taką autentyczność, na to bycie sobą. Dlatego tak wiele mamy różnych osobowości, różnych właśnie seriali, filmów z lat dziewięćdziesiątych, które są do dzisiaj inspiracją, no bądźmy szczerzy, tak też jest. I w grunge'u też tak było. To była jedna wielka inspiracja i właśnie takie pokazywanie, że hej, Bycie sobą jest okej. I przez to nie miało to znaczenia, jak się y, osoba ubrała, czy miała na sobie Versace, czy po prostu ubrania z lumpa, gdzie jednak te ubrania z lumpa były zdecydowanie bardziej modniejsze niż samo to Versace. I to się nazywa takim grunge Seattle, bo jednak gdzieś tam te zespoły y, wywodziły się właśnie y, z Seattle i one się tak zwyczajnie ubierały, tak na co dzień, tak luźno, aby było im wygodnie. I o to w tym wszystkim chodziło i przez to to jest po prostu modne, że nie miało znaczenia, co założysz na siebie, jak założysz na siebie, jak to będzie wyglądało. Po prostu jeżeli stwierdzisz, że okej, staniesz przed lustrem i stwierdzisz, okej, spoko, może być. To to się liczyło i to było najważniejsze. I nie ma w tym nic odkrywczego. Na tym polegał grunge. Tutaj jakby przejdziemy do dwa tysiące czternastego roku, gdzie to było zdecydowanie co innego, bo w dwa tysiące czternastym roku bardzo modny był Tumblr. I jednak gdzieś ten grunge był bardziej seksualizowany, jak, jak płeć i, i cała ta moda nie miała znaczenia w latach dziewięćdziesiątych. Tak tu super stary, skinny jeans, no musiały być i po prostu pieniądze na to wydane koszmarne też musiały być. Co, no, no to, to jednak widzicie, widzicie, to jest kontrowersyjne, jeżeli chodzi o lata dziewięćdziesiąte, nie? E, i, I w ogóle całe to takie romantyzowanie uzależnień. Okej, był ten temat poruszany w latach dziewięćdziesiątych dosyć często, że wiecie, palenie papierosa czy cokolwiek innego, no to, to było, wiecie, tak na porządku dziennym, ludzie się z tym nie kryli, że to robią. I tutaj mamy właśnie dwa tysiące czternasty, gdzie ludzie wiedzieli, że to robią, ale się z tym kryli, jakieś różne właśnie takie romantyzowanie tej całej depresji, jakichś uzależnień. No, wszyscy wiedzieli, że to robią i, i też czasem nawet udawali, że to robią, ale, ale wiecie, to dalej był jakiś gdzieś tam temat tabu i, i modne było to, że to był temat tabu. A w momencie, w tym momencie mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci, gdzie na tapetę są właśnie brane takie tematy i jak najszybsze reagowanie, żeby właśnie nie, nie pozwolić, żeby coś takiego miało miejsce. No to, to jest kosmos i to jest po prostu pff, jeżeli właśnie dzisiaj o tym mówimy. Tak wyglądały właśnie lata dwa tysiące czternasty. Ja wtedy szłam do gimnazjum i cieszę się, że mnie jakoś to wszystko ominęło, ale mam sporo znajomych, którzy właśnie gdzieś tam się obracali w tym wszystkim i taka, wiecie, słynna tumblrowa grzyweczka. To było modne. Przez co właśnie mamy też jakby te lata dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, gdzie znów grunge powraca i mamy tak naprawdę pomieszanie tego dwa tysiące czternastego, bo krata z dwa tysiące czternastego była modna i w ogóle takie jakieś kurtki skórzane, skinny jeans, chociaż wtedy się już zaczynało od tego odchodzić. I, i właśnie takie oversize'owe, luźne ubrania, Nirvana po prostu na koszulce, dalej wydawanie masy pieniędzy na tą koszulkę z Nirwany, co w latach dziewięćdziesiątych było nie do pomyślenia, bo ludzie mieli gdzieś, czy wydali na to pięć złotych, no w Stanach to może nie złotych, ale dobra, wiemy o co chodzi, nie? Jakby ludzie w tamtych czasach po prostu Aby było taniej, było dobrze, czyli pięć złotych za bluzkę, it's okay, a nie kurde sześćdziesiąt złotych za bluzkę. No. Więc widzicie, w tamtych latach zdecydowanie, w latach dziewięćdziesiątych mam na myśli, no jednak gdzieś ta moda schodziła totalnie na drugi plan, jakby to było bez znaczenia, co jest teraz modne. Ważne było po prostu, jak dana osoba się w czymś czuje i aby czuła się wygodnie. A w tym momencie mamy dwa tysiące czternasty, gdzie po prostu wygoda... Pff, nie, jakby mam się czuć źle z tym wszystkim i, i tyle. I, i, i w ogóle depresja i w ogóle masa pieniędzy wydane na nie wiadomo co nawet. No to to się po prostu liczyło, nie? I, i tak to wyglądało, no. Tutaj jakby nie ma co dużo mówić. Ale z racji tego, że dalej jesteśmy gdzieś tam przy tej modzie, no to prawdopodobnie oczekujecie ode mnie kategorii moda. Kamera mi się wyłączyła, więc mam nadzieję, że po raz czwarty to skończymy, bo nie chce mi się do tego zabierać. Okej, witajcie w kategorii moda i jakby z racji tego, że oczekujecie ode mnie tej kategorii, no to po prostu przejdziemy sobie ją tak pobieżnie, z racji tego, że to w sumie grunge z lat dziewięćdziesiątych za dużo jakby nie wymaga myślenia, ale jak przystało na mnie i na ten kanał i w ogóle na tą estetykę, no to po prostu modnie wejdziemy w to wszystko. I przede wszystkim kolorystyka totalnie mało ważna, ani nie zwracaj na to uwagi, po prostu. Płeć bez znaczenia. Jeżeli kobieta chce się ubierać jak facet, wyglądać jak facet, mieć krótkie włosy, it's okay. Jeżeli facet chce mieć długie włosy i nosić spódnice, sukienki, ubierać się jak kobieta, też jest spoko. Jeżeli to ma być twój styl, go, go. Czy chlujnie, czy nie chlujnie, jest okej. Przede wszystkim, aby było luźno i wygodnie. To są takie, wiecie, dwie kategorie, w których się będziemy tutaj obracać w tym wszystkim. Co wchodzi na taką bazę ubraniową? W to wszystko, no to zauważyłam, że kurtki skórzane, jakieś kurtki ogólnie oversize'owe, koszule w kratę, kamizelki jako właśnie odzież wierzchnia, czy t-shirt oversize'owe, ogólnie bluzki z długim rękawem, jakieś oversize'owe, bluzki w paski, swetry, sukienki, dżinsy, baggy spodnie, spódnice czy podarte spodenki. Jeżeli mówimy o obuwiu, no to tutaj platformy najczęściej jakieś trepy, trampki, combat boots na przykład. Kiedy mówimy o dodatkach, no to zdecydowanie srebrna biżuteria bardziej niż złota. Jakieś paski z łańcuchami, czapki, kapelusze, opaski, mam na myśli takie właśnie teraz obecnie modne materiałowe opaski na włosy. Fajnie wyglądają i super się wkomponują tam w ten właśnie styl, w tą estetykę. Kabaretki pod kolanka. No jak widzicie, tutaj nie ma nic skomplikowanego, ale to nie miało tak naprawdę znaczenia. Ważne, że było luźno, wygodnie, fajnie, modnie, jakby modnie. Moda była odrzucana, co jest w ogóle śmieszne dla mnie, jak ja teraz tak, tak mogę spojrzeć na to wszystko.
że w latach dziewięćdziesiątych cała w ogóle moda nie miała kompletnie znaczenia, ważne było super wygodnie. W latach dwa tysiące czternastym, wiecie, moda przede wszystkim, wiecie, na śmierć i życie. Skinny jeans, koszula w kratę, wszystko musi być modne, muszą być super stary. To się wtedy liczyło. To się wtedy liczyło. A w tym momencie przechodzimy do lat dwa tysiące dwudziestego, dwa tysiące dwudziestego pierwszego, gdzie grunge to było takie pomieszanie tego wszystkiego, czyli tutaj koszula w kratę, jakieś skinny jeans, ale może być też oversize'owa bluzka, trochę niechlujnie, ale jednak modniej, masa też pieniędzy dalej wydawano na tą koszulkę z Nirwany, która wtedy kosztowała, nie wiem, daję tutaj sześćdziesiąt złotych, ale w latach dziewięćdziesiątych nikt by nie dał sześćdziesiąt złotych za koszulkę z Nirwany, co najwyżej pięć złotych, bo to się wtedy liczyło. Więc jak widzicie, no mentalność totalnie się po prostu zmienia. To wszystko też się zmienia, więc tamten grunge to jest zdecydowanie coś innego, tamten filmik to jest zdecydowanie coś innego niż właśnie to, co dzisiaj omawiam. No hello! I bardzo chciałam to sprostować, więc e, fajnie. Myślę, że usatysfakcjonowałam większość osób, a jak nie, no to przepraszam. No ale tutaj po prostu rozmawiamy o modzie, a nie o muzyce. Ale też myślę, że warto wiedzieć, skąd to się też wszystko wzięło, jak to się zaczęło, bo no jednak historia, jak widzicie, no jest skomplikowana. Ja to i tak jeszcze, wiecie, uprościłam bardzo, jak możecie zauważyć, bo no temat grunge'u i to takiego prawdziwego grunge'u można po prostu rozmawiać no cały czas. To jest temat rzeka. I o całej muzyce to już w ogóle po prostu oceany morza po prostu można wypełnić słowami totalnie. Więc jeżeli temat grunge'u Was bardziej zainteresował, co i w ogóle tej muzyki, i w ogóle wszystkiego, co jest związane z tym wszystkim, no to tutaj Was odsyłam do tego oto kanału, który bodajże w trzydziestu odcinkach naprawdę dogłębnie omawia całą w ogóle tą muzykę grunge, od czego to się zaczęło, całą historię omawia, jest mnóstwo różnych ekspertów, muzyków, którzy właśnie też podejmują ten temat, więc super, bardzo polecam, bardzo wartościowe, bardzo mi to też pomogło, tak otworzyło oczy na wiele rzeczy, o których nie wiedziałam, ale wiadomo, ja tutaj się nie skupiam na muzyce jeszcze raz, tylko na modzie. No a jeżeli dotrwaliście do końca, to zachęcam Was do zostawienia tutaj tej emotki. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji mojego kanału, żeby zostać ze mną na dłużej. Wpadajcie także na moje media społecznościowe Wera Fantastic. Nic nowego, nic odkrywczego. I do zobaczenia, kochani, w kolejnych odcinkach. Buziaki, mua!
I got in time in night. I move so far in time. I move so far in time. I've been picked up in night. I've been picked up in whip, whip my face up in drive. I've been picked up in time. I've been picked up in night. I've been picked up in whip, whip my face up.